Proszę Państwa, pan Robert Mazurek, dyrektor Radzyńskiego Ośrodka Kultury, z Radzynia przyjechał. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z niedźwiadkiem?
No, niedźwiadka nie przywiozłem ze sobą, aczkolwiek będzie o nim bardzo dużo i w wielu odsłonach.
Mhm.
I dzisiaj go pokażemy nawet. Nasi telewidzowie zaraz zobaczą tego niedźwiadka. Wszystko zaczęło się w 2015 roku.
Ale tak naprawdę nawet troszkę wcześniej, w 2012, kiedy taka inicjatywa społeczna pojawiła się Radzyńskich Spotkań z Podróżnikami. A w 2015 roku utworzyliśmy w naszym mieście Skwer Podróżników, który inaugurował świętej pamięci Aleksander Doba, czyli wybitny kajakarz, który 3 razy przepłynął Ocean Atlantycki z wykorzystaniem własnych siły własnych rąk, mięśni.
Bo zaraz, zaraz, ale tak się już rozpędziliście, a nasi widzowie nie wiedzą, o co chodzi z tym niedźwiadkiem, no właśnie, bo niedźwiadek, który ma być, figurki niedźwiadka mają stanąć w Radzyniu Podlaskim.
Mamy tworzyć szlak pewien.
Tak jak we Wrocławiu są krasnale, w Lublinie są koziołki, a tam ma być właśnie ten niedźwiadek. Dlaczego niedźwiadek?
No właśnie, słusznie pani zauważyła, trzeba to wyjaśnić.
Rozpędziliśmy się wszyscy.
Tak jest. Niedźwiadek stanowi nawiązanie do herbu Radzynia Podlaskiego, gdyż w naszym herbie znajduje się biały niedźwiedź na czerwonym tle. I tak jak na tym skwerze podróżników, ci podróżnicy odsłaniają swoje tabliczki i to są tabliczki w kształcie odcisku łapy niedźwiedzia, w które wpisane jest imię i nazwisko globetrottera.
My pokazujemy cały czas zdjęcia,
O, pokazujemy
I ten
tak.
teraz
niedźwiedź tak symbolicznie sobie wędruje po tym skwerze i to jest jedna rzecz. A teraz idziemy dalej, wychodzimy w miasto, zaczynamy stawiać figurki właśnie tego naszego niedźwiadka.
To duże będą te figurki?
One mają około 50 centymetrów, będzie ich kilkanaście i pierwsza stanie już w najbliższą niedzielę, 14 kwietnia o godzinie 15 będzie inauguracja i to będzie niedźwiadek podróżnik, który wyruszy
podróży.
Z plecakiem i będzie sobie szedł,
na spacer.
I wędrował po tym szlaku.
tak.
Właśnie, ale jaki jest w ogóle cel, żeby taki szlak powstał?
Cel jest przede wszystkim turystyczny. Chcemy zachęcić wszystkich turystów w bardzo atrakcyjny sposób do poznawania historii, kultury i zabytków naszego miasta. I te niedźwiadki, które będą ustawione w różnych miejscach, czy to zabytkowych, czy to tam, gdzie jest krzewiona kultura, sztuka i dzięki tym niedźwiadkom taki turysta będzie mógł poznać dane miejsce. Chcemy też stworzyć aplikację, która to umożliwi i będzie przede wszystkim atrakcyjne dla tego turysty.
Ja sięgam po telefon, poczekajcie panowie.
No właśnie, a coś się przeczytać nam?
Tak, bo myśmy dzisiaj, proszę państwa, z panem Robertem już po godzinie 7 mówili o niedźwiadkach na antenie ogólnopolskiej w porannym programie i taki konkurs ogłosiliśmy na taki wierszyk, o taki szybciutki, bo mieliśmy taki fajny kubek do wygrania.
No.
I proszę sobie wyobrazić, już jest pan Sebastian, napisał tak. Niedźwiedź.
Gdy gołoleć, mróz i szać, miś do gawry dźwiga kać. Zdradź niedźwiedziu, co tam masz, miód na mroźnej zimy czas.
Super.
Także przekazuję już panu ten wierszyk.
No, ale warto to wykorzystać może też.
Może pan wykorzysta, proszę bardzo.
Tak.
Bardzo nam się spodoba i na pewno spróbujemy się skontaktować z panem. Jeżeli tylko pozwoli, to będziemy wykorzystywać.
To będziemy w kontakcie, a pan Sebastian staje ten wyjątkowy kubek.
Właśnie.
Ale chciałbym, no, tak, pierwszy to jest oczywiście niedźwiedź podróżnik, ale drugi wyjątkowy to niedźwiedź skrzypek, nawiązując do wyjątkowego polskiego wirtuoza Karola Lipińskiego.
W ogóle decyzję o kolejnych niedźwiadkach pozostawiliśmy mieszkańcom Radzynia Podlaskiego i naprawdę zostaliśmy zasypani propozycjami i już w tym momencie wiemy, że kolejny niedźwiadek, jaki powstanie w Radzyniu...
Że już nie będziemy ogłaszać, bo za dużo propozycji. <laughs>
Tak, ale nie, to z tego się bardzo cieszymy, że jest duże zainteresowanie, że to się podoba naszym mieszkańcom i nie tylko.
Może na trzeci, czwarty.
I ten drugi niedźwiadek, który stanie, myślę, że nawet do wakacji, to będzie niedźwiadek Skrzypek, niedźwiadek Karol w nawiązaniu do Karola Lipińskiego, najwybitniejszego skrzypka doby przedszopenowskiej, urodzonego w Radzyniu Podlaskim.
Pan Robert Mazurek, proszę państwa, nie powie, bo jest bardzo skromnym człowiekiem, ale ja powiem, że z tym niedźwiadkiem, z tymi podróżnikami, to jest pana autorski pomysł, to jest świetny pomysł, jeżeli mogę, bo się przyjął. Wystarczy czasami mieć tylko pomysł albo aż dobry pomysł i można turystów ściągnąć z całego świata.
Dokładnie, albo inspirację, bo tak naprawdę za tym wszystkim stoi moja żona, która na 30 urodziny kupiła mi książkę podróżniczą.
O, tak mi... O proszę, o proszę.
<laughs> I tak to się wszystko zaczęło. I faktycznie Skwer Podróżników jest już wielką atrakcją turystyczną Radzynia. Myślę, że ten szlak Radzyńskiego Niedźwiadka będzie tak samo. W ogóle inicjatywa się tak rozwija i już w tym momencie możemy nawet zaprosić na 5 maja, gdzie Radzyń Podlaski odwiedzi Beata Pawlikowska i będzie spotkanie pod tytułem Świat według blondynki. Beata też odsłoni swoją tabliczkę na Skwerze Podróżników, a później odbędzie się spotkanie w Radzyńskim Ośrodku Kultury.
No właśnie, wspomniał pan o Beacie Pawlikowskiej, ale też musimy powiedzieć, jacy wielcy ludzie przyjechali. Są wybitni alpiniści. Jeden to jest na przykład wyjątkowy, to tylko jeden z nielicznych, który zdobył dwa szczyty i to zimą.
Tak.
Koronę.
Znaczy nie, dwa szczyty.
Tak.
Krzysztof Wielicki, który jako pierwszy Polak i druga osoba na świecie zdobyła koronę Himalajów i Karakorum.
Karakorum, tak.
Podobnie Piotr Pustelnik też ma to na swoim koncie. Ale są inni wybitni podróżnicy. No wspomniany przez nas, a nie, nie wspominaliśmy, to rano wspominaliśmy. Aleksander Doba.
No jak to się na kilku antenach występuje, to pan
Tak jest.
Ten dziwnego.
nie wie już gdzie, co pan mówi, no.
To już się myli. Aleksander Doba, Marek Kamiński, Elżbieta Dzikowska, która odsłoniła swoją tabliczkę taką wspólną z Tony Halikiem.
Tonym Halikiem świętej pamięci.
Jest praktycznie u nas cała rodzina Fidlerów, synowie Arkadego Fidlera, Radosław i Marek, a także wnuk Paweł, jest Robert Makłowicz, wielu, wielu wspaniałych podróżników, którzy osobiście odsłaniali te tabliczki.
Proszę Państwa, zapraszamy do Radzynia 14, ale w ogóle zapraszamy do Radzynia.
14.
Piękny pałac odrestaurowany, też jest się czym pochwalić.
Bardzo zapraszamy.
Pozdrowienia od mojej koleżanki redakcyjnej Izabeli Śledź, która też jest z
Śledź.
Ja również pozdrawiam.
Radzynia i kocha Radzyń. Cieszy się, że o Radzyniu dzisiaj mówimy. Proszę Państwa, przechodzimy teraz, bo zbliżamy się do Adama i Waldka, bo my już się żegnamy, kończymy. Za chwilę powiemy, kto jutro się z Państwem spotka, gdybyście Państwo zapomnieli, nie daj Boże. A na zakończenie o domu na wsi zaśpiewa Adam i Waldek. Dziękujemy Państwu, do zobaczenia.
Dziękujemy serdecznie.
My w poniedziałek, a jutro o 8:00 oczywiście to dobry dzień. Zobaczmy, kto jutro jeszcze.